Moi drodzy, od kilkunastu minut w tym miejscu wisi ogłoszenie, że sprzedam apartament Elvisoo i okazało się, że Agentix dosłownie w sekundę po tym, jak to wywiesiłem, napisał do mnie, żebyśmy się jakoś spotkali. Nie wiem, o co mu chodzi, ponieważ no, powiem wam tak szczerze, że nie miałem pojęcia, że aż tak szybko ktoś zareaguje, ale spoko. Zaraz do niego polecimy, zobaczymy, o co mu chodzi, ponieważ serio, ten apartament sobie zrobiłem dopiero wczoraj, a chłop dopiero już go chce kupić, jakby serio, ja nie mam pojęcia dlaczego, ale on jest taki po prostu mega w tym szybki. Więc teraz polecimy sobie w kierunku jego willi i zobaczymy, czy on serio o tym chce gadać, to chodzi o jakąś jeszcze inną kwestię, bo jeden sobie napisał na Messengerze, że to jest Elvisoo. Widziałem tabliczkę, musimy się widzieć, więc zaraz zobaczymy, o co chodzi, moi drodzy. I serio, błagam, aby chodziło o apartament, bo ja serio bym sobie za nim z wielką chęcią zrobił jakieś pieniążki, więc lecimy, moi drodzy, więc zobaczymy zaraz, o co Agentix miał na myśli i czy serio chodzi mu o nasz piękny, ekskluzywny, aksamitny apartament. Po prostu, moi drodzy, bądźcie na odcinku do końca, a my wchodzimy do willi Agentixa, zobaczymy, co tam u niego w sprawie piszczy, co nie? Więc wchodzimy, wchodzimy, siemano, agent.
Witam w moich skromnych progach.
Witaj, milordzie, witam cię bardzo gorąco w twojej willi.
Uszanowanie.
Uszanowanie, milordzie, uszanowanie, witam.
Zapraszam, zapraszam.
No dzień dobry, powiedz mi, o co chodziło z tą tabliczką, Agentix, co?
A z tabliczką, już ci tłumaczę. Ogółem.
Czekaj, stop, sorry, ci przerwę, ale masz dziurę w szybie.
No, no.
<laughs>
A, to Abra.
No dobra, a wiesz co? Powiem ci, że to może i dziwne, ale od razu o tym pomyślałem. Dobra, siadamy, stary, proszę bardzo. Mów, o co chodzi, milordzie, proszę bardzo.
Więc mam do zaoferowania dla ciebie biznes.
Ale dzisiaj poważny widzę, że jesteś, stary, nawet powiem ci, że tak ładnie tonujesz swoje wypowiedzi, no proszę bardzo.
Chcę wykupić twoje mieszkanie.
Jakie mieszkanie?
Mieszkanie znajdujące się w twoim budynku. W celach deweloperskich oczywiście.
Ależ milordzie, po pierwsze, to nie jest mieszkanie, ale apartament, a po drugie, moi drodzy, niech każda osoba w tym momencie strzeli na kanale suba z dzwonkiem, ponieważ na moim kanale macie codzienne odcinki, więc to jest serio sub.
Jedno i to samo.
Bardzo ważne, żeby was nie minął kolejny w tym momencie, chcecie w tego suba, tym bardziej, że każda osoba, która subuje kanał, dostaje ode mnie normalnie pocztą polską w przesyłce cebulę taką czerwoną, więc no po prostu bardzo polecam oczywiście, żeby sobie zjeść cebulę wraz z nami, bo Agentix jest fanem cebuli tak samo jak ja. A teraz, stary, proszę bardzo, co?
To?
Co?
To?
Masz jakiś problem, Agentix, co?
Nie, cebulę masz na zębie.
A, okej, dobra, wszystko jasne. No i stary, powiedz mi, no okej, ale powiedz mi, czy tam w ogóle w nim byłeś, czy jeszcze nie? Bo nie byłeś, czyli tak serio?
Nie. To mnie to obchodzi, jak to wygląda, chcę kupić.
Moi drodzy, i taki właśnie jest wpływ pieniędzy na ludzi, okej? Gościu ma absolutnie gdzieś co kupuje. Ważne, żeby kupił, bo go stać, jakby stary, weź się ogarnij. Bo potem będzie tak, że swój cały netherite i tak sobie wydasz i będzie takie Elvisoo, weź mnie zatrudnij, co? Tak będzie.
Na moich różnorodnych biznesach, jakie prowadzę w Milionowicach, takich jak mój niskobudżetowy budynek.
No, w sumie agentowiec. Bardzo niskobudżetowy, bardzo niskobudżetowy. Swoje mieszkanie w nim jako najgorszy czas swojego życia, więc naprawdę jest, stary, bardzo, bardzo niskobudżetowy.
<laughs> Jaki głupi mieszkaniec.
Ja rozumiem, stary, wszystko, ale żeby się kąpać w fontannie przed twoim budynkiem, to chyba nie jest, stary, zbyt rozsądna opcja, wiesz?
<laughs> Chociaż przecież nie narzekaj, chociaż tam światło docierało.
No w sumie racja, zdemontował chociaż lampki, <laughs> moi drodzy, więc spoko. Więc starajcie się na odcinku do końca, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ponieważ ja, moi drodzy, po prostu napisałem tabliczkę pod tytułem tak bardzo bezpośrednio: sprzedam apartament Elvisoo. I chłop tutaj po prostu już do niej pisze na mesku: Elvisoo, wbijaj, dogadamy się, no i takie, okej, więc Agentix, stary, proszę bardzo. I to oczywiście chodzi o, zaraz ci powiem tutaj oczywiście, więc witaj oczywiście w Elvisowcu, zapoznaj się z regulaminem obiektu.
Które to? No dobra, dobra.
Regulamin brzmi następująco, ale on cię, stary, też obowiązuje.
A, nie obchodzi mnie. Nie obchodzi mnie.
Pierwsza reguła jest taka. Zakaz wstępu agentixów.
Ale ja jej nie słucham. Ja teraz
Zakaz wstępu agentixów. To jest, stary, pierwsza reguła. Ej, on wyszedł, on serio wyszedł. Agentix. No, wróć, stary, wróć! No serio, stary, po prostu wróć! Agent! Agent! No nie, moi drodzy! No. On sobie poszedł.
wodę wziąłem.
Dobra, jakby ty masz serio, stary, <laughs> mnie dzisiaj gdzieś, dobra, to chodź.
No to jaki ten regulamin, bo on mnie bardzo obchodzi.
Dobra, a też tak przy okazji, stary, pierwsza reguła, którą na potrzeby tego odcinka zdejmiemy.
A pierwsza reguła, słuchaj się reguł, zasady.
Tak, czyli zakaz wstępu agentixów. Dobra, dokładnie.
Mnie nie obowiązują.
No spoko, niech ci będzie, stary, a też tak tutaj przy okazji, bo to chyba jesteś po raz pierwszy, oprowadzę cię tylko po moim wieżowcu, to masz ogólnie wejście.
O, no, teraz może zacznijmy od nowa.
Cześć Agentix, cześć, siema.
Cześć.
Czekaj, a właśnie, to ja muszę zrobić tylko cięcie, moi drodzy, totalnie. Witam bardzo gorąco w moich skromnych progach, Agentix, miło cię dzisiaj widzieć, kolego, dzień dobry, dzień dobry.
Jest tu regulamin?
Nie mam żadnego regulaminu, wbijaj do środka, zapraszam.
No i widzę, wchodzę.
No i to jest ogólnie nasza recepcja, w której tu pracuje sekretarz.
Znaczy, ja liczyłem na odpowiedź, że jest, ale że mnie nie obowiązuje. Ale może być akceptowalne.
No, o to mi chodzi, Agentix, spoko będzie, niech ci będzie, jakby tam wiesz, królów jest tylko dwóch, stary, więc proszę bardzo, witaj w moich skromnych progach oczywiście, tu masz normalnie moje wszystkie regały na książki z moim wizerunkiem, tu masz moje zdjęcia na ścianach wszędzie.
To jest tylko tapeta z książkami. Patrz.
I co z tym związane to, co?
Wiesz, jak ci to udowodnię? Bo jak na nią klikniesz myszką, która nie wydaje dźwięków, bo dźwięk jest podkładany, to wtedy, wiesz, czujesz, że ta książka jest pusta.
Jak? No. Tak? I w sumie coś w tym, stary, jest. Dobra, a tak tutaj reasumując jeszcze, to masz normalnie na ścianach moje portrety wszystkie. Zobacz, to jestem ja, stojący.
Przecież to jest Marie Cruz.
No, Agentix, nie psuj mi zabawy. Agentix, nie psuj mi dzisiaj zabawy, okej?
Ja jestem poważnym inwestorem, proszę mnie nie oszukiwać.
Okej, a więc tutaj w ogóle jeszcze pochodzi dywan ze skóry gołębia, więc naprawdę najbardziej ekskluzywna rzecz w tym całym budynku.
O, widać, że w kolorze gołębia jest.
Tak, tak. No i jeszcze tutaj tak tutaj kontynuując, farbowany, oczywiście, że farbowane, piórka były farbowane, oczywiście sztuczne, moi drodzy, żeby nie było.
Farbowany?
I tak tu jeszcze tutaj oczywiście reasumując, mamy tutaj oczywiście beczki jak chodonice, mamy ekskluzywne biurko, które jest dla mojego sekretarza, którego musimy sobie jeszcze zatrudnić, więc to już po prostu w innym czasie, żeby było do obsługi, a na samej górze, stary, jest...
Sztuczne?
Co?
Gdzie się daje napiwki?
Do beczki, do beczki, do beczki tutaj napiwki, a co?
To masz pyrę.
O co? O, pyra! Dzięki, byku! To czekaj, bo to jest taki to jeszcze mały, wiesz, błąd. Sobie zaraz nazwiemy po prostu pyra. Dobra, okej. Więc teraz proszę bardzo, moi drodzy, tutaj pyrę, ale...
Coś się popsuło z tym dzwonem.
Agentix, to nie jest śmieszne. Jakby nie komentuję twojego zachowania, Agentix, ale niech ci już ci będzie.
Naprawiłem.
No naprawiłeś, no proszę bardzo, nawet jest lepiej niż było, widzisz, poprawiłeś tylko fabrykę, więc bardzo fajnie.
Tutaj te ogórki powinny stać w tym miejscu.
Teraz sobie...
Agentix jakby... No niech ci stary będzie, nie wiem, teraz sobie wchodzimy na górę, też tak przy okazji sobie luknij na moją sypialnię.
A ten dywan powinien mieć takie tutaj, wiesz...
No.
A, to są lampy, dobra, dobra.
To są lampy, no. Więc teraz biję na górę, stary, proszę bardzo.
To jeszcze bym tutaj... O, Elvisoo, Elvisoo, chodź na chwilę na dół.
No, co się? Co jest, stary, o co chodzi?
Jeszcze kolejność tego i tego bym zamienił, bo wtedy będzie po prostu lepsza.
No, ale dlaczego? Ja rozumiem, że masz wykształcenie architekta, ale stary.
Będzie bardziej... O, o tak, tak będzie lepiej pasowało, jak to będzie tak ze ściany wychodziło. Będzie takie ciekawsze.
No w sumie coś w tym jednak jest, stary, więc spoko. Więc teraz sobie wchodzimy po prostu na górę i to jest Agentix moja sypialnia, która jest zrobiona cała w takim naturalnym kolorze zieleni.
<laughs> Ty, co ty, jakiś tutaj eko jesteś, ogród botaniczny, czy co zrobiłeś?
No tak, stary, jestem eko, a co? I też tutaj przy okazji masz oczywiście jakieś piękne flagi Ameryki wywieszone, masz tutaj normalnie, stary, moje wyrko, masz mój piękny dywan.
Tu koperek rośnie, widzę.
Tak, koperek również jest, ale stary, my tutaj zamiast komentować moją sypialnię i moją recepcję, przejdź...
O, siemielniane.
Siemielnianek! A tutaj masz nawet, zobacz, tutaj nawet masz tego,
Różę sycylijską.
<laughs> A tu jest drożdż kwieciński, proszę bardzo, zobacz jak fajnie, co nie?
Drożdż szczeciński?
Tak, wszystko tutaj stary mamy.
Wow.
Dobra, więc tutaj po prostu już tego nie komentujmy mojego wieżowca, lecimy stary na górę, bo tutaj przecież jesteś w starach biznesowych, co nie? Tutaj stary wbiłeś, aby wykupić bądź nawet wynająć apartament.
A tu jest puste. Tu jest puste.
No, tak. I to w związku z tym w niektórych miejscach nie ma szyb z tego powodu, że były takie ładne balkony, wiesz?
Tu jest puste i nie ma szyb.
Na tym twoim miejscu też nie ma balkonów. To w ogóle taka też ciekawostka, ta winda jest taka długa, wysoka, że musimy sobie robić czasami przerwy, żeby oddychać, wiesz?
Ale ona jest wolna.
Ona nie jest wolna, twoja jest stary jeszcze wolniejsza. Idziemy tędy ogólnie. Zmiana windy, zmiana windy. Idziemy tędy, stary.
Mhm.
I ty sobie też szybko się może otwiera.
Jeszcze muszę zmieniać windy.
Mhm. No tak wypadałoby, co nie?
Płacę to wymagam, nie chcę.
No ja wiem, stary, jak chcesz, to możesz nawet sobie zamontować jakąś tutaj, nie mam pojęcia, jakąś swoją windę, czy coś w tym stylu.
Te schody, bo są bardziej prestiżowe.
Proszę bardzo, to jest stary apartament, który jest na wynajem bądź sprzedaż.
O!
Proszę bardzo. I jest stary, powiem ci szczerze, z najlepszym możliwym widokiem, ponieważ sobie tylko tutaj luknij i zobacz.
Cicho, cicho, ja teraz oceniam design, muszę się rozejrzeć.
Mhm.
A ty możesz sobie iść na słówko.
Nie stary, no okej, może tutaj pójdę, ponieważ w tym momencie też wam przy okazji mega polecam mojego Instagrama elvisoo podłoga oficjalna, na którym macie moje zdjęcia, więc followujcie, link jest w opisie, a też ponadto wam polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z bedwars, jest oczywiście też link w opisie, więc też go subskrybujcie, będę mega wdzięczny.
Te kwiaty pachną dobrze. Dobrze, dobrze, świeże.
Mhm, świeże, świeże, wszystko jest stary świeże, podlewane w ogóle było.
Ręczniki są na wyposażeniu.
Tak, są ręczniki na wyposażeniu, wszystko jest stary w zestawie oczywiście, tak samo nawet można sobie wziąć dywan, jakbyś się stąd kiedyś wyprowadzał, co nie?
O, lampy, lampy są.
Wszędzie są lampy. Przecież są wszędzie lampy, ale i tak stary, największym atrybutem tego całego miejsca jest piękny widok, stary, spójrz sobie z tego miejsca.
Dobrze.
Spójrz po prostu. No wow.
No nie najgorzej, nie najgorzej.
No po prostu jest wow. I też taka to jest stary ciekawostka, a wiesz czemu w tym miejscu jest apartament na sprzedaż? Żeby osoba, która go kupi, zawsze mogła stanąć sobie w tym miejscu i spojrzeć na dach twojego niskiego krasnoluda.
Tak, a jak ciekawe jak wygląda dach twojego, spójrz na to.
<laughs> Tak!
To jest dzieło architektury.
No co? No to może jest dzieło architektury, ale jakie jest niziutkie, stary, no proszę.
Zobacz, ale zobacz, ono jest celowo takie niskie, żeby każdy jak na to spojrzy powiedział wow.
To coś ma dach.
Mój będzie wyższy, mój będzie wyższy.
Ale nikt nie będzie twojego dachu widział.
Ale mój jest najwyższy w mieście, dziękuję bardzo za uwagę, stary, proszę bardzo. Też tutaj masz oczywiście wszystkie tutaj nasze kwiatki, takie na przykład jak niebiesknik milionowiczański. Masz tutaj jeszcze oczywiście różę bałtycką.
O, poczekaj, ja jestem znawcą botaniki.
No ja wiem, że masz to na swoje stary.
To jest marchew dolnośląska.
Aha, okej, jednak taki mały edit. Tu jeszcze masz w ogóle pyrę wielkopolską. Tutaj masz...
O czym ty mówisz? To jest cebula żółta.
No co? Okej, cebula żółta, w sumie racja. Dobra, stary, to ty wiesz co? I też ponadto...
O, widzę, że tutaj też masz...
No?
Kurde, bo zapomniałem.
Błękitczyk milionowiczański to jest dokładnie, nie wiem, czy wiesz.
Nie, to nie jest błękitczyk milionowiczański.
Tak. To jest!
Ja myślę, że to jest Aquamarinus corcoromos porporanus caramontus pospolitus.
Coś w tym jest, stary, a tutaj ponadto na twoim wyposażeniu apartamentu masz 8 skrzyń na swoje tam itemeczki najcenniejsze. Ponadto...
8 skrzyń?
Tak, 8 skrzyń, bo jedno to nie jest miejsce na magazyn.
A jakie są rozmiary tego apartamentu?
Dość duże. Czekaj, no nawet sobie policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, byczku, jest 13, a co?
13 na ile?
Nie wiem, policz sobie. No 13, no 13, no na pewno.
Dobrze, to po najwęższej tej polecimy, po przestrzeni użytkowej, żeby taniej płacić.
Aha. Dobra, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Powiedzmy, że 10 na 10.
No, ale to aha, jeżeli chodzi o ocenkę, to dziękuję bardzo za takie miłe słowa.
Nie, chodzi, że odległość, nie chce mi się liczyć.
Stary, ty lepiej sobie spójrz w to miejsce i zobacz, jakie tutaj ci gwarantujemy zachody słońca, stary. To jest po prostu najpiękniejsze, jakie widziałem.
Ale to jest pojedyncze łóżko.
No i co, potrzebujesz ich więcej?
A potrzebuję co najmniej dwóch.
Aż taki jesteś szeroki Agentix, tak?
Nie, jak śpię, to muszę spać wygodnie, a nie, że będzie mnie łóżko ograniczało.
No w sumie, ej, coś w tym jest. No w sumie stary racja, w sumie racja.
Bo tak to mnie ogranicza, że mogę tylko na przykład, wiesz, częściowo, więc to jest duży minus Elvisoo.
Chociaż stary ponadto, zerknij sobie na ten czubek swojego krasnoluda, zobacz jaki niziutki.
Wiesz, Elvisoo, on ma dwa piętra wybudowane, a są w wysokości twoich czterech.
Tak, i jest niski. Ale jest niziutki. Nie, moje są o wiele szersze mi się wydaje, stary, na pewno. Są o wiele szersze. Więc to akurat stary bez w ogóle podejścia, więc teraz słyszę, możemy sobie w końcu pogadać o cenie.
Ale nie chodzi mi o szerokość, wysokość. Patrz, tu masz raz, dwa, trzy, cztery,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest dokładnie, to jest teraz szóstka mi się wydaje.
sześć. U mnie jest ósemka.
No to powiększymy, spokojnie, powiększymy, ale teraz stary, oferuj, dobra.
Elvisoo, Elvisoo, ty się tutaj nie chwal, bo źle na tym wyjdziesz.
No, z tego co stary widzę, jesteś troszeczkę niechętny jednak, żeby to kupić, bo powiem tak szczerze stary, że nie opylę.
Idę jeszcze zobaczyć jakość wykonania tego materaca, tego łóżka.
No dobrze.
Jeżeli mnie przekona, być może to kupię, jednakże nie jestem w 100% przekonany do dokonania ów zakupu.
No dobrze, stary, no niech ci będzie. Proszę bardzo. Jak się śpi, wygodnie ci jest, co? Wygodnie Agentix, czy nie wygodnie? Gadaj stary, gadaj, jak ci jest wygodnie, czy nie. Agentix, gadaj! Agentix, no.
Ogółem muszę wydać opinię.
<laughs> Jaki fajny kadr w ogóle. Tak, słuchamy cię.
Moją opinią poduszka jest zdecydowanie za mała. Powinna być taka duża, Żeby można było głowę w niej zatopić normalnie.
No to wymienimy spokojnie, panu wymienimy oczywiście, więc tutaj oczywiście, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości, kupno nie wchodzi w grę, bo nie sprzedam piętra konkurencyjnej firmy wieżowcowej, ponieważ zbuduję jeszcze reklamę swojej działalności na naszym piętrze, więc to oczywiście tutaj wchodzi z gry, tak?
Ona jest taka cienka, no. To? A, to ty chcesz tylko na wynajem?
Wynajem, oczywiście, że wynajem, stary, proszę bardzo.
A, dobra.
A co? Ale agent, o co ci chodzi, co? No wynajem robimy, co? Czy nie robimy stary wynajmu, co?
Ale ja jestem inwestorem, a nie jakimś...
Ale warto mieć jakiś tam apartament na jakieś tam wyjazdy, na jakiś urlopik, żeby mógł sobie wypocząć, co nie?
Ale przecież ja... Patrz. Widzisz to?
Ale też musisz też swoją willę czasami opuścić, co nie?
Widzisz to?
Żeby sobie odpocząć, co stary? Nie mylę się?
Ja wybuduję sobie... Chociaż jeszcze wyspy nie mam.
No właśnie, jeszcze nie ma, więc no, tam będzie wyspa.
Jeszcze jachtu nie mam. Dobra, dobra.
Jaki bogacz.
Bo jeszcze jezioro nie wybudowałem.
No właśnie, stary, więc serio, możemy chyba sobie teraz po prostu przejść na samą górę i pogadamy o cenie, jeżeli chodzi o wynajem za tydzień, bo to jest tak, że w Minecrafcie liczymy sobie od tygodnia.
Za tydzień?
Tak, za tydzień. A co? Zresztą stary, wiesz, ja ci to po prostu polecam, bo jak nie ty, to Abra wykupi najwyższy apartament w naszym mieście.
Nie, mu nie wolno, bo powie, że jest bogatszy.
No wiem, stary, więc po prostu tutaj, żeby być od niego bogatszy, musisz go wykupić, bo inaczej Abra będzie mówił, że jest od ciebie bogatszy, rozumiesz?
Tego kupić.
Okej, moi drodzy, wszystko jasne, nie? Ale teraz oczywiście kupno nie wchodzi w grę, jest teraz tylko wynajem Agentix, więc spokojnie, oferuję ci, wiesz co, stary, chyba teraz jedyną po prostu możliwością na to, żeby...
Dobra, a teraz słuchaj. Jeżeli chcesz, żebym to wynajmował, to mnie jakoś przekonaj do tego, bo inaczej skoczę.
Mogę z tobą skoczyć? Mam wiadro.
Nie, nie możesz.
Masz wiadro, proszę.
Dobra, to teraz mnie spróbuj przekonać do kupienia tego.
O, już sobie doceniam, ponieważ uwaga, uwaga, jeżeli, znaczy nie do kupna, ale do wynajmu, ponieważ, uwaga stary,
Mówmy kupna, nie chcę się poniżać.
mój bardzo ważny stary argument, jeżeli teraz go nie wynajmiesz, to wbije Abra i go kupi, a jeżeli będziesz wynajmował go przez cały czas, to Abra nie będzie miał w ogóle możliwości, aby go wykupić i będziesz od niego bogatszy, rozumiemy się?
Ja mam pieniądze. Patrz, biję cię sztabką.
No. No stary, no wiesz. Myślę, że za taki wynajem na tydzień, nawet jakbyś z niego nie korzystał, tak z 3 sztabki byłyby rozsądną kwotą, co nie? Nie mylę się, Agentix. Taka no przyziemna kwota, żeby to były 3 sztabki.
No myślę, że to byłoby dobre nawet, ale no ten, mi się nie chce tego wynajmować.
O.
Jeszcze mnie nie przekonałeś.
Będziesz bogatszy wtedy od Abry, stary, to chyba jest dość dobry argument, co nie?
Ale ja jestem bogaty.
Ale wtedy on będzie mówił, że to ciebie bogatszy, więc no.
Ale nie ma jachtu.
No, to ty też nie masz jeszcze jachtu, stary, więc no.
Ale zaraz będę miał.
On też, to ja też mu zbuduję i to, stary, taki sam jak twój. Dobra.
Nie, bo jezioro jest prywatne.
No to zbudujemy mu jego własne jezioro, stary, więc serio, wiesz co?
<laughs> To powodzenia, bo to dużo czasu zajmie.
No w sumie rację, dobra stary. Więc tym bardziej, że jeżeli wykupisz sobie, uwaga, uwaga, wynajmiesz ten apartament, to dostaniesz, uwaga, uwaga, na co dzień na śniadanko darmowego burgera klasycznego.
Właśnie, może mnie w inny sposób przekonasz. Masz tu jakąś obsługę?
No. Mam, jestem zaraz na rozmowach z recepcją, żeby ją zatrudnić, więc stary, spokojnie, jak to wynajmiesz, to na pewno ktoś będzie.
Ja potrzebuję obsługi. Jeżeli będę mieć tu obsługę, która przyniesie mi jedzenie, przyniesie mi wszystko, ja tu mogę sobie nawet pomieszkiwać.
Będzie obsługa, jak wynajmiesz. Wszystko, stary, będzie, wszystko ci stary załatwimy, więc stary, spokojnie, nasz klient, nasz pan, jeżeli wykupisz u nas usługi, załatwimy ci wszystko.
Dobrze. A codzienne odkurzanie o godzinie około jakiejś 6, żeby obudzić innych.
Dobrze, rozumiemy, to jest oczywiście to już tutaj w pakiecie naszym, więc spokojnie, pasuje nam to.
Najlepiej, żeby odkurzać sufit.
Ponadto, ale szkoda liści chyba, co nie?
Nie, nie. Sufit, bo wtedy sąsiad u góry będzie słyszał.
Są sprowadzone z Brazylii. No poniekąd stary racja, więc niech ci będzie już, więc teraz myślę, że takie no 3-4 sztabki byłyby spoko ceną, co nie? Za taki tydzień. Czy się mylę?
Ja myślę, że przy takiej cenie mogę sobie teraz pójść i kupić, w takiej cenie wybudować sobie taki właśnie wieżowiec obok i sobie wynająć go za dwie sztabki i przyjść i wynajmować u ciebie tutaj za jedną i wtedy będę dzięki temu wieżowcowi się utrzymywał, przez co będę...
No nie, bo ten kwart jest zbyt cenny.
Ale to jest plan. Dobra, wracam za pół roku.
Nie, stary, nie, nie! Poczekaj, też zauważ to, że u nas nasz wieżowiec jest wykończony z najbardziej ekskluzywnej odmiany kwarcu, czyli chiseled, rozumiesz? Jak to brzmi francusko? Chiseled.
Silassi, Silassi.
Chilasi, Chilasi.
Poczekaj, poczekaj, przeczytam.
Mhm.
To jest Silasit Quartz Block.
No właśnie, Chilasi Quartz Block. Więc serio?
Co?
Ja nie umiem we francuski, Agentix.
Silasit Quartz Block. Silasit Quartz Block.
Dobra, więc jak, stary? Umawiamy się?
Piszcie w komentarzu Silasit Quartz Block, bo Elvisoo nie umie.
Jak ktoś to serio napisze, to ma ode mnie serduszko, co nie? Więc serio polecam bardzo gorąco, więc subujcie kanał.
Silasit Quartz Block.
Dobra, stary, więc cóż, dwie sztabki na tydzień byłyby okej, myślisz? Czy nie?
No za dwie sztabki, no to ja mógłbym pół tego pewnie wynająć, bo i tak kto tu ci będzie mieszkał? No powiedz, kto?
No jest mnóstwo chętnych. Macioch już się w ogóle zapisał na liście chętnych do kupna. Abra też, tylko do ciebie wbijam jako pierwszego, bo ja wiem, że ty jesteś, stary, też chętny, żeby być od nich bogatszym, co nie? A chyba warto mieć tutaj sporo nieruchomości w mieście. Czyżby się mylił Agentix?
Elvisoo, Elvisoo.
Dobra, jedna sztabka, umowa stoi, okej? Dawaj, stary, tylko mi tam zaraz sztabkę za wynajem i, stary, jest umowa oficjalnie zaraz podpisana, ustalimy.
Mogę ci dać 9 ok pająka.
No, ale tego, stary, nikt nie chce. Dawaj mi jedną sztabkę, stary, i jest twoje, kończymy rozmowę, okej?
<laughs> Ja wiem.
Może być?
I co dostanę za tą jedną sztabkę? Podsumuj mi jeszcze.
Apartament. Apartament, raz w tygodniu musisz tylko płacić tą sztabkę, stary. Jesteśmy serio dogadani, stary, na wieki, więc spokojnie, jest już wszystko twoje. Więc Agentix, moje gratulacje, byku! To jak?
Okej.
Mhm. Więc cóż, dziękuję bardzo. W takim razie z tego, co widzę, mamy naszą transakcję, moi drodzy, i w końcu jestem bogaty. To jest mój pierwszy obecnie netherite, nie wiem, czy wiesz, bo resztę wydałem, więc troszkę bym mówił, że beka, ale spoko, stary. No cóż.
<laughs> Ja stracił pieniądze.
No bo wszystko wydałem na wieżowiec, stary. Więc cóż, miło było się z tobą, stary, widzieć. Apartament jest twój, trzymaj się. A wy bardzo w tym momencie oczywiście subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne ten odcinek, więc tutaj serio w mojej opinii są bardzo ważne, że was nie minęły kolejne chore odcinki z tego kanału, bo są one serio codziennie, więc to jest bardzo istotne.
Oh, say Can you see
Ponadto polecam wam bardzo gorąco na moim kanale opcję wesprzyj, która ma genialne przywileje, a też wam mega polecam mojego Instagrama elvisoo_podłoga oficjalna, na którym macie moje zdjęcia, relacje oraz wiele więcej, więc też tam oczywiście followujcie.
by the dawn?
Jest do niego link w opisie i też subskrybujcie mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars, są też według mnie chore akcje i warto byłoby tam sobie go przejść, bo to na tym kanale macie najlepsze akcje, najlepsze rzeczy Bedwars w Polsce, a my na sam koniec, moi drodzy, na tego odcinka podsumowanie, walimy wiadro ze szczytu wieżowca, jakby to może być ryzykowne, ale gościu, jolo, raz się żyje, co teraz tylko na mnie wbija zbrojka oprócz hełmu i lecimy, walimy zaraz sobie normalnie gościu wiaderko. Dobra, lecimy, lecimy, oj! Nie, umrę. Żyję, moi drodzy, więc mega fajnie nam to się to udało akurat, więc dziękuję bardzo gorąco za oglądanie. Widzimy się oczywiście na odcinku jutro, są codziennie. Nasz wieżowiec jest epicki, no i zrobiłem sobie tak, więc dziękuję bardzo gorąco, siemaneczka, leczko i przegrane przy największej, yo!